Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Mój umiłowany ludu, błogosławię Cię moim miłosierdziem. Moje słowo nadal dotyka mojego ludu, aby zmiękczyć serca i dotknąć sumień. Ci, którzy zbliżają się do mnie szukając dat lub z ciekawości, będą rozczarowani. To moje słowo jest rozumiane poprzez moją miłość i wzajemność miłości moich dzieci. Mimo to widzę tych, którzy przychodzą do mnie skruszeni, jakby to był pierwszy raz i obejmuję ich jak małe dzieci. Dzieci, większość z was uparcie dyskutuje o moim słowie, zapominając, że jedno moje słowo wystarczy, aby was całkowicie uciszyć. Mój ukochany ludu, na ziemi zbiegają się wydarzenia, niektóre ludzkie, inne planetarne, które wzywają człowieka do zbliżenia się do naszej Trójcy Świętej i do naszej Matki. We wszystkich decydujących dla ludzkości momentach, znaki były szybkie, aby obudzić śpiącego człowieka, wzywając go do reakcji i przyjścia do mnie. To pokolenie przekroczyło moje prawo, a wszystko, co zostało stworzone przez mojego Ojca, reaguje na człowieka, aby skłonić go do odnowienia jedności z naszą Trójcą, poprzez pokutę, a następnie poprzez posłuszeństwo. Człowiek wziął moje prawo i wzgardził nim, fałszując je i czyniąc je dostępnym dla mody chwili. Pogwałcili moje prawo, przekroczyli je. Ja jestem miłosierdziem i ja jestem sprawiedliwością. Mój Kościół musi odzyskać swoje dziedzictwo i dać świadectwo mojemu ludowi o zobowiązaniu bycia światłem świata i solą ziemi. Mój umiłowany ludu, w tej chwili nie wszystko, co widzicie, jest centrum prawdziwej katastrofy, prawdziwa katastrofa nadchodzi z zewnątrz. Moje dzieci są prześladowane i brane na rzeź w najokrutniejszy sposób, moich dzieci się boją, ponieważ mój duch mieszka w tych, którzy nie tylko wyznają, ale i żyją w pełni wolą mojego Ojca. Ta chwila to kłamstwa dla tych, którzy są moimi, kłamstwa, które pochodzą od tych, którzy posiadają ziemską władzę. Ponieważ moje dzieci ignorują moje słowo, miotają się z jednego miejsca na drugie, pozostają ślepe i nie chcą dobrowolnie zobaczyć, że padają ofiarą kłamstw.
Obudzą się, kiedy skonfrontuję ich z ich własnym życiem podczas wielkiego ostrzeżenia, a nawet wtedy niektórzy zaprzeczą, że ostrzeżenie pochodzi z mojego domu jako akt miłosierdzia wobec tych, którzy są moi. Moje dzieci, pozostańcie uważni na sojusze. Bez względu na to, kto je realizuje, sojusze są symulowane dla ludzkości, nie odzwierciedlają prawdy, wystawiają was na większe niebezpieczeństwa, aby następnie dostarczyć was w ręce oszusta. Najsilniejsze media na planecie ukrywają przed wami prawdę, więc będziecie wspierać, nieświadomie, plany przyspieszenia ustanowienia Antychrysta. Moje dzieci żyją w erze technologii, ale ona daje moim dzieciom fałsz jako odpowiedź. Ludu mój, co widzisz w tej chwili? Ludzi, którzy kochają samych siebie, dbając o swoje ego jako centralny punkt ich życia, nie potrafią uczynić relacji ze mną fundamentem swojego życia. I grzech staje się ich środkiem ciężkości, nie pozostawiając miejsca dla mnie w ich życiu. Teraz łamanie zasad należy do odważnych, granice już nie istnieją, bo każdy idzie w poszukiwaniu swojego przeznaczenia, nic nie jest zabronione, człowiek myśli o sobie, a nie o życiu wiecznym. Wojny są wywoływane przez potężnych, aby zmniejszyć populację świata, a moje biedne dzieci cierpią z powodu tych, którzy manipulują ludzkością. Głód zbliża się poprzez specyficzną decyzję wielkich mocarstw. Bez jedzenia człowiek zapomina o swoim stanie jako dziecko Boże i to właśnie mu zaoferują, głód i jeszcze większy głód. Dzieci, nie obwiniajcie mnie za to, co nadchodzi, ostrzegałem was, abyście byli czujni, ale ponieważ nie byliście posłuszni, doprowadziliście do tego, że rządzą wami ci, którzy wzięli władzę w swoje ręce i użyli żelaza, aby was uciszyć, komunizm, przed którym moja matka tak bardzo ostrzegała. Módlcie się, moje dzieci, oczy ludzkości będą zwrócone na Stany Zjednoczone, gdzie powstaną wielkie projekty przeciwko mojemu ludowi. Ten lud mój będzie pogrążony w żałobie. Módlcie się, moje dzieci, za Europę, będzie ona cierpieć z zaskoczenia, zostanie zdradzona i natura ją uderzy. Módlcie się, mój Kościół cierpi, moje dzieci będą cierpieć. Ja was nie opuszczę. Mój Kościół będzie cierpiał, będzie oczyszczony w tyglu.
Ziemia drży i wulkany znów się obudzą. Moi ukochani, tak wielu głosi wszędzie cykle, którymi Ziemia zaznacza swoje zmiany, cykle słońca, cykle ludzkości. Ignorują, że w tej chwili te cykle są jednym, co ten sam człowiek wygenerował. Ziemia drżała, ale nie tak jak w tej chwili, kiedy niektóre ziemie zostaną spustoszone. Słońce pokaże swoją moc wpływając na człowieka i każdą żywą istotę. Dzień jest krótszy, a noc nie jest odpoczynkiem dla człowieka, ale niepokojem o jutro. Woda jest skażona radioaktywnością. Znaki obfitują, pochodzący z kosmosu ogień spadnie na ziemię. Znaki na niebie, jakich jeszcze nigdy nie widziano, są powodem do niepokoju. Dusze, które przyjmują mnie z godnością, są nieliczne. Moi kapłani nie wymagają od swoich parafian godnego przyjmowania mnie, spowiedź należy do przeszłości, a ubiór, w którym przychodzą do mnie, przyprawia mnie o mdłości. Wygnali mnie i wzniesieli wielkie rzeźby diabłu, któremu wydają swoje dzieci. Jestem Bogiem, który błaga o miłość swoich dzieci. Dzieci, mój ludu, gospodarka będzie miała lekkie ożywienie, a potem zostanie pogrzebana, zatapiając ludzkość w totalnym chaosie. Wtedy zjednoczenie wszystkich sił zostanie narzucone całej ludzkości i w tej chwili przypomnijcie sobie mnie i moją matkę, kiedy będziecie ograniczeni do tego, co da wam elita. Nie, dzieci, to nie jest fantazja, to jest przyszłość moich dzieci, tych, które odpowiedziały nieposłuszeństwem i buntem, zaprzeczyły mojemu słowu i wzgardziły boskim prawem. Ale ci, którzy są świadomi mojej wszechmocy, będą nasyceni i dla nich moja miłość będzie obfitować, miłość, którą ofiarowałem wszystkim, ale została wzgardzona. Mój ludu, mój umiłowany ludu, patrzcie na wysokość, sygnały obfitują i odkryjecie to, co nauka chce przed wami ukryć. Pozostańcie na straży, to nie jest chwila na wahanie. Obiecałem, że mój lud będzie prowadzony przeze mnie i to właśnie czynię w tej chwili. Nie bójcie się, dzieci, nie zgubicie się, ziarno będzie nadal rosło i nabierało siły dzięki wyjaśnieniu tego mojego słowa.
Nie opuszczę was bez względu na to, jak silne będą próby, będę posyłał moje słowo i pasterza do moich dzieci. Kontynuujcie modlitwę, przyjmujcie mnie w Eucharystii i adorujcie mnie w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Stosujcie się do naszej boskiej woli w przykazaniach, módlcie się i bądźcie świadomi wielkiej próby, która nadchodzi, poznawajcie mnie w Piśmie Świętym, bądźcie świadomi mojego słowa. Nie wszyscy, którzy czynią cuda, są pełni mojego świętego ducha, rozeznawajcie. Błogosławię was moją miłością, Jezus.